Czym dla ciebie jest miłość?
O kurczę, trudne, ale...
Nie powiedziałem, że będzie łatwe.
No, miłość jest dla mnie... No mam dziewczynę od roku praktycznie i miłość jest takim moim koniem napędowym.
O Jezu, miłość dla mnie to jest taka powiększona przyjaźń. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Pod względem takim, że no fajnie by było mieć miłość taką do końca życia, takiego przyjaciela. Nie tylko jak coś się coś źle dzieje, to teraz wierzę Tindera, szukamy kogoś innego od razu.
Miłość jako odczucie jest według mnie mm, stosunkiem przyjaźni, e, czułości i dbania o siebie, ale także czasami złości, ale mimo tej złości na siebie, na przykład jak się pokłócicie o coś, to e, i tak się pogodzicie, nieważne co się stanie.
Myślę, że to jest od człowieka niezależne. Coś się dzieje i no i organizm sam reaguje tu, mózgownica.
Miłość całym życiem.
Coś więcej? Może pan rozwinąć?
No, całą dobrocią. Całego życia. Miłość jest najważniejsza w życiu.
Rozumiem. A myśli pan, że miłość to tylko uczucie, czy też może być ona świadomym wyborem?
Nie, Miłość jest ogólnym wyborem. Ogólnym, czyli że miłość powinna być wszędzie. W każdym kroku każdego Polaka, każdego człowieka w życiu, aż do zakończenia życia.
Mówi pan o takiej miłości ogólnej do bliźniego, tak?
Umysł Do bliźniego, ogólnej miłości w całym swoim życiu.
Love, Selfless.
Love, love.
So, So instead of thinking about yourself, you put the other person first.
What do you mean?
E, nie wiem. E, pewnie emocją.
Coś więcej?
Uczuciem. No nie wiem. Nie jestem psychologiem.
Mi się wydaje, że to jest zbiór jakby emocji, które się składają na tą jedną e, i do tego wchodzi właśnie jakby bliskość, poczucie bezpieczeństwa, e, czułość i tak dalej.
To jest wzajemny szacunek, e, zaufanie, e, dbanie, dbanie o drugą osobę, e, spędzanie razem miło chwil, czasu.
Tak. bezpieczeństwa.
To jest taka tak. miłość jakby dwóch osób, a, a taka miłość ogólnie pojęta to jest naprawdę czynienie dobra dla drugiego człowieka.
Tak.
That's putting them on the spot, Isn't it?
This?
Hey.
Holding hands in public.
Hmm. To jest ciężka sprawa do określenia, jest bardzo złożone, ale tak na prosty ten to jest chęć bycia z drugą osobą i być jej wiernym, no może wiernym, może nie, ale, ale być jej no, częścią jej, jej życia i wspomagać ją, wspomagać się wzajemnie i to jest, to jest, to jest miłość. Ona na, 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 na etapie rozwoju jest, jest na, na pewno jest różna, bo oczywiście nie można tutaj wy, wykluczyć seksualności, a jednocześnie y, Jakiegoś przywiązania, przyjaźni, z całych tych, tych, tych wszystkich uczuć, które składają się na, na ten cały konglomerat, który teraz nazywamy miłością.
Poświęceniem dla drugiej osoby?
No, czymś takim najważniejszym w życiu, bez czego trudno jest żyć.
Uczuciem głębokim.
Dokładnie.
Tak, kiedy się jest z drugą osobą, nieważne co.
Dokładnie, takie wyjątkowe, niezależnie co by nie było, no to po prostu i tak ta miłość występuje do tej drugiej osoby i w jakiej sytuacji by druga osoba nie była, zawsze będzie się dla niej wsparciem i po prostu osobą, która zawsze ją będzie wspierać i pomagać.
Mówicie na dobre i na złe, a jeśli druga osoba by popełniła jakieś przestępstwo, na przykład?
No to jak dla mnie to...
Jak się kocha, to się nie zostawi mimo wszystko.
Dokładnie, jak dla mnie to nic nie zmienia i ja bym dalej moją dziewczynę wspierał, to nic by nie zmieniło jak dla mnie i to tyle, więc przestępstwo nie rusza kompletnie mnie w takiej kwestii.
Emocją. Emocją po prostu. W psychologii to jest emocja.
A myśli pan, że jest tylko uczucie, czy możemy się jakoś sami nakierować?
Uczucie to jest takie, to jest takie, to jest taka, wie pan, nomenklatura taka na co dzień, nie? Ale to jest emocja wynikająca z dwóch płci, że tak powiem. No i to są rzeczy takie genetyczne, nie? No nie genetyczne, ale no genetyczne w sumie. To jest podstawa, nie?
A powiedz mi, myślisz, że miłość to tylko uczucie, czy może być też wyborem?
Myślę, że to też wybór. Myślę, że to też takie oddanie tej drugiej osobie i myślę, że to no z wyboru jednak się kocha.
Może być wyborem, ale lepiej gdyby była uczuciem. Bo możemy być z kimś po prostu z przyzwyczajenia i z takiej rutyny, chociaż no też swoim jakby takim też jest piękne, że jesteśmy z kimś po prostu z rutyny i chcemy dzielić te dobre i te złe dni. Yy, a no wiadomo, że zawsze na początku są fajerwerki, ale potem z czasem to wszystko mija i też właśnie nie wiem, jak to tak wytłumaczyć.
Miłość jest ogólnym wyborem. Ogólnym, czyli że miłość powinna być wszędzie. W każdym kroku każdego Polaka, każdego człowieka w życiu, aż do zakończenia życia.
No pewnie z wyborem związanym z uczuciem.
Myślę, że nie mamy aż takiej kontroli nad emocjami. Jesteśmy w stanie je, że tak powiem, e, nie jesteśmy w stanie kontrolować emocji, więc jak kogoś kochasz, to po prostu to robisz i tyle.
Do you think uh, love can be a choose or that's just an emotion?
I think you can choose, uh, but again, you have to develop it. It's uh, through dates and stuff. You can't just you can't just love someone. You have to uh, go on dates and stuff, I think.
Huh?
W sumie tak. E, Szczególnie osoby bardziej Bardziej aktualnie myślące są w stanie to wybierać tak jakby, ale mi się wydaje, że nie do końca też tak jakby, nie wiem, masz gold diggerki, co nie?
Mhm.
One mówią, że kochają, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że o, bo ty masz Lamborghini, to masz hajs. I to jest niby z wyboru, ale w sumie w takich wypadkach jak na przykład e, ktoś e, wejdzie w związek z osobą na przykład, nie wiem, niewidzącą czy jeżdżącą na wózku, to też jest z wyboru tak de facto. I z emocji jednocześnie. Więc to jest takie jakby fifty fifty.
Rozumiem, no, wymaga wiele poświęcenia pewnie dla osoby teoretycznie zdrowej, żeby się związać z osobą na wózku.
No tak, w sumie tak samo jest w moim wypadku z padaczką. Bo padaczka to jest jednak choroba, która jak tego nie leczysz, to możesz w każdej chwili zdechnąć, nawet na ulicy. Nawet podczas tego, jak rozmawiałem, mogę dostać ataku, wywrócić się, zajebać się.
Tak, ja będę cię łapał za, za takie szczere i fajne odpowiedzi.
Ale na szczęście, na szczęście są leki na to, co nie?
Dobra.
To wszystkim widzącym to sugeruję e, nie poddawać się i e, leczyć się, bo leki są w stanie dawać, dać dużo, a jeśli nie, no to są zawsze operacje, co nie?
No, you can't help who you love. If you, sometimes you love the person you can't be with.
So you can't choose in different ones.
No, you can't choose. You, because I could meet a handsome guy. It doesn't mean I'm gonna love him. You can't help who you fall in love with.
Ja myślę, że niekoniecznie, bo może coś takiego być, że osoby, które nie potrafią na przykład pokochać, tak jakby u- okazywać uczuć, mają na przykład duże pokłady miłości w sobie. I to też jest trudne, bo y, jest y, ciężko jakby wyciągnąć y, tą miłość z drugiego człowieka. Więc to może być różnie postrzegane.
Tak, i też wydaje mi się, że miłość to jest codzienny wybór, że chcemy być konkretnie z tą jedną osobą, pomimo tych wszystkich przeciwności losu. I też wydaje mi się, że często, bardzo często ludzie mylą miłość z takim chwilowym zauroczeniem i zadłużeniem.
Znaczy, co pan, co pan rozumie przez świadomy wybór?
Na przykład chłodną kalkulację, bo nam się to opłaca i to nie jest miłość w tym momencie.
A to, to już nie jest miłość. To jest takie uczucie, wie pan, że ma się motyle w brzuchu i, <laughs> i się już ślepe klapki na oczach i to, to jest prawda miłość, prawda?
Jak te konie tutaj <laughs> przed nami.
Konie, tak. A kalkulacja i to, to jest interes.
Myślę, że może być to świadomy wybór również. Najlepiej jak to jest połączone uczucie i świadomy wybór.
Myślę, że to też ciężka praca. Taka na co dzień.
Znaczy świadomy wybór, mają też państwo tutaj na myśli taki wyrachowany wybór może?
Nie, nie. Myślę, że to musi płynąć prosto z serca, trochę z głowy, ale, ale prosto z serca.
Na pewno jest świadomym wyborem. Jak się wybiera osobę, z którą się chce żyć już resztę życia, no to raczej jest to świadomy wybór.
Dokładnie, no z jednej strony niby miłość nie wybiera, ale z drugiej strony mi się wydaje, że jednak to jest jakoś tam podświadomie wybór, tak czy siak.
Mam na myśli taką sytuację, w której nie czujemy uczucia do danej osoby, ale chcemy się z nią związać na przykład ze względów ekonomicznych, powiedzmy.
No to to nie jest miłość, to to jest już po prostu coś, żeby czysto pod pieniądze, żeby zarobić po prostu na czyichś uczuciach, jak dla mnie.
No to to nie jest już miłość.
Ale czy związek przypadkiem nie jest czymś też w rodzaju kalkulacji materialnej niechcący?
Nie, nie do końca.
Jak dla mnie kompletnie nie.
Mm-mm, w ogóle.
Nie do końca. Czyli jest jakaś wątpliwość.
Znaczy nie do końca, no. Znaczy kalkulacji, no, no nie no, związek to jest po prostu, wydaje mi się, ludzie określają się jako parę, dlatego żeby inni wiedzieli, że są parą, a tak naprawdę to, co ich łączy, to nie ma nic wspólnego, bo to, że kogoś, ja bym mogła z nim nie być, a nadal bym go kochała. Dlatego też, no tutaj ciężko to wytłumaczyć, jakby to miało działać.
Mogłabyś to rozwinąć, w sensie, że mogłabyś z nim nie być?
W sensie, y, znaczy mogłam z nim nie być, no wiadomo, żebym nie chciała z nim nie być, tylko w momencie na przykład, w którym coś by się wydarzyło, nie moglibyśmy być razem, to by nie zmieniło tego, że go będę kochać, tak? Dlatego związek to jest tylko taka...
To jest takie określenie na ten stan, w którym się jakby jest.
Tak.
To po prostu określa jedynie, że obie strony się kochają, rzeczywiście są w tym związku, ale na przykład tak jak właśnie moja dziewczyna tutaj mówi, że powiedzmy coś by nas rozdzieliło, by nam uniemożliwiło dalsze prowadzenie tego związku, na przykład, nie wiem, wyjazd gdzieś bardzo, bardzo daleko, no bo to jest jednak bardzo uciążliwe, to nie zmienia faktu, że to uczucie dalej występuje do drugiej osoby, jak dla mnie.
Wie pan, no jak wszystko, no, no czasami, wie pan, ktoś pana zauroczy, bo ma dużo pieniędzy, panu się wydaje, że pan kocha tą osobę, a on kocha pan ten układ, nie? Że to jest kobieta, która ma pieniądze i przez to, że ciągnie pana do tych pieniędzy, to ją pan też podpisuje pod, pod, pod te jak gdyby pieniądze. Można sobie wmówić, oczywiście. Oczywiście do, pierwsze to są takie, jak to się mówi, podstawowe, podstawowe oznaki, jak jest kobieta ładna, to są pierwszorzędne takie oznaki, że pana to przyciąga, nie? Ale potem jak pan pozna, no to dochodzą jakieś inne, no zaufanie, intelektualnie, czy się pan zgadza z tą kobietą, czy macie wspólne cele, to są takie drugorzędne, nie? Gdzie to potem przychodzi, ale na pierwszy rzut oka to jest oczywiście, że no jak we wszędzie, jak, jak, jak w przyrodzie, że wysoki samiec to przyciąga więcej samic, nie? Taki bardziej, lepiej zbudowany.
Powiedz mi, czy mógłbyś być z kimś, kto nie jest dla ciebie atrakcyjny fizycznie?
Jeżeli miałby naprawdę przemawiającą do mnie osobowość i całe wnętrze, myślę, że tak.
No to zależy. To w sensie, no wygląd na pewno też jest ważny. Jak ktoś by mi się nie podobał i tak, no to też się na początku weryfikuje wszystko, no nie? Ale, ale no wiadomo, że to nie jest najważniejsze, no ale nie ukrywam, że no jednak też jest w jakimś stopniu ważne.
Raczej tak, ze względu na to, że e, to jest tutaj i tutaj, a nie tutaj. Szczególnie, że ja sam nie jestem idealny, co nie?
Oczywiście.
Dla mnie w człowieku jest ważniejsze to, co w środku i to, co ma tutaj.
Można, można. Można się związać, jeżeli się nie podoba, można... Nie jest tak do końca, że wszystko się, wszystko jest, yy, podoba się do końca. Yy, jest tak, że wiele rzeczy się podoba, wiele rzeczy się nie podoba, ale miłość jest jedną taką yy, świadomą znajomością, co może yy, budować, mobilizować każdego człowieka.
Maybe, maybe. I think it'll die out eventually though.
Yeah.
It starts on it starts with attraction and then develops into real love.
mm-hmm. So attraction needs to be on the first place.
Yeah.
Myślę, że tak. No jeżeli nie jest atrakcyjne fizycznie, no to myślę, że tak, no bo bardziej chodzi chyba o to, o coś więcej niż sam wygląd, nie? No nie spotykasz się z kimś chyba tylko i wyłącznie dlatego, że wygląda. No chyba, że to jest na tyle płytkie, no to tak.
Też no miłość to też no nie jest tylko właśnie wygląd, tylko wzajemny szacunek, jakby, nie wiem, wspólne zainteresowania, jakby to jest coś głębszego niż, nie wiem, a pójdę z kimś, nie wiem, wyjdę z kimś, będę z kimś mieszkał, żył, wezmę ślub, bo ktoś jest atrakcyjny. No nie, no jakby to, to nie chodzi o to.
No, I can't.
Yeah, I see.
If you don't want to rip their clothes off, then how can you want to be with them?
That's a fair point, but uh, not everybody answers like this.
Really?
Uh, really, really.
What, so you can love someone you don't want to have sex
No, no, not me. <laughs> Not me. Not me, not me.
Yeah, but that's not love then, that's friendship. If you don't want to have sex with someone, that's just friendship.
No, <laughs> definitely not.
Uh, I don't think so.
You've got to be attracted to someone. Yeah,
I don't think so. You wouldn't eat a cake that you didn't like the look.
Uważam, że tak. Mam wrażenie, że miłość generalnie zaślepia trochę oczy i zwraca się uwagę na charakter i na osobowość drugiej osoby. I jesteś w stanie po prostu nie zwracać na takie niektóre mankamenty, powiedzmy, uwagi.
Tak.
A dobra, a z, z własnej perspektywy, czy bylibyście być w stanie z kimś, kto nie jest dla was atrakcyjny fizycznie?
No tak, jest się w stanie chyba zadowolić wiele innych płaszczyzn niż tylko wygląd fizyczny, który jest powierzchowny. To tak jakbyś jeździł ładnym autem, ale z biednym wyposażeniem. No fajnie, że wsiadasz do niego i patrzysz z zewnątrz, ale no jedziesz potem finalnie w środku auta.
Generalnie uważam, że tak, ale na pewno jest trochę łatwiej, jak mimo wszystko druga osoba ci się podoba.
Znaczy, no, trzeba byłoby może innych zapytać, natomiast y, ja, y, każdy to indywidualnie odbiera. Są osoby, które widzą tylko powierzchno, powierzchnię i zakochują się przede wszystkim tym, jak ktoś wygląda.
mhm.
Natomiast potem no to życie samo pisze scenariusz, jak to może wyglądać.
tak.
w dłuższej przyszłości. Natomiast generalnie ja uważam, że no, powinno się kochać człowieka tak, co sobą prezentuje, a nie to, jak wygląda.
Dokładnie, za, za jego charakter i za to, jaką jest osobą, bo nie oszukujmy się, wygląd się e, potrafi zmienić, a <laughs> dość diametralnie, a najważniejsze jest to, jakie się ma serce, jakim jest się człowiekiem.
No, <laughs> tak.
Nie, myślę, że ona w jakiejś formie jest atrakcyjna. Nie musi być to atrakcyjność fizyczna, natomiast myślę, że jest to na pewno e, to pociąganie, ta, to jeśli mówimy o miłości, to ta atrakcyjność w jakiejś tam formie musi istnieć, niekoniecznie fizycznej.
Ja myślę, że to jedno wypływa z drugiego, że jakby tej miłości bez atrakcyjności jakiejś tam drugiej osoby nie, nie będzie po prostu. To nie musi być atrakcyjność fizyczna, ale to musi być jakiś taki wewnętrzny pociąg, coś, co nas po prostu w tym drugim człowieku interesuje, przyciąga.
Myślę, że czasami może być taki przypadek, bo niektórzy po prostu na to nie patrzą, niektórzy patrzą na to, jak się dogadują z daną osobą.
Też mi się tak wydaje.
I myślę, że to jest ważniejsze na pewno niż wygląd w związku. Wiadomo, ta kwestia, żeby ktoś się komuś podobał, też jest bardzo ważna, ale wydaje mi się, że jakby ktoś się bardzo z kimś dogadywał, a nie do końca z wyglądu mu się ta osoba podobała, to mógłby też podjąć taką decyzję, żeby z nią być. Po prostu dla dobra.
Ja tak samo zgadzam się tutaj.
Ale powiedzcie mi teraz z własnej perspektywy, czy wy moglibyście być z kimś, kto was nie pociąga fizycznie?
Tak. Tak.
Ja tak samo, tak samo mi się wydaje. W sensie... Tak, tak, tak. Tak, zgadzam się z tym. No, tak musiałem chwilę się namyślić, ale tak.
To ja nie wiem, nie mam najmniejszego pojęcia, nie wyobrażam sobie. Ja, chociaż z drugiej strony gdzieś to nie tak dawno czytałem taką historię właśnie na YouTubie, czy już nie pamiętam gdzie, znalazłem, że taki mm, ortodoksni katolicy, że są tacy, którzy są w związku i świadomie nie uprawiają żadnych, żadnej miłości, nie, nie uprawiają seksu, ślubują i to, to widocznie może to jest, ale to jest jakieś takie chore. No, to,
Ma pan na myśli jakby przed ślubem związek?
nie, no, no,
Czy po ślubie już taki świadomy wybór?
związek przed ślubem, czy, czyli, no, czy może, ja nie wiem, czy to można nazwać związkiem, czyli yy, to są dwie, dwie sprawy. Przed ślubem można mieć związek, ale nie uprawiać seksu, nie? Ale tu chodzi o to, że doktryna, czy relacja katolicka była taka, że, że do ślubu ma być czysty. I to takie są, są jacyś przypadki. Są jakieś kobiety, które ślubują czy, czystość, też jakieś, nie, nie wiem, jakieś niewiasty, dziewice konsekrowane, ale podobno faceci też.
Dziewice konsekrowane.
No i tyle, no, no. Ale ja, wie pan, znając naturę człowieka, nie ma, nie można tego wziąć i wyłączyć.
Ma prawo. No to wie pan, no atrakcyjność fizyczna to jest taki pierwszy rzut, ale może być ktoś bardzo inteligentny, e, takie ma e, z panem podobne, e, może pana zauroczyć swoją postawą do jakichś rzeczy, do życia, nie? Oczywiście, że może tak być. Nie, nie, to nie jest powiedziane, że te... Chociaż na ogół, wie pan, jak pan widzi wysoką blondynę i faceta, który ma siedemdziesiąt lat, to nie jest to, no nie wynika to zapewne z zauroczenia takiego, tylko z innych. Chociaż bywa, nie? Nie, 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 wie pan, każdy ma swoją żonę, przy, latami się, na pewno ta żona już nie jest tak atrakcyjna, jednak się ludzie trzymają blisko siebie i mają jakieś wspólne te relacje.
Czy w takim razie to nie jest jakby przeciwko naturze, żeby wiązać się z kimś, kto nie jest atrakcyjny fizycznie?
No wie pan, no, natura to nie ma tylko zasad takich morfologicznych, ale to są też, no, człowiek to jest więcej niż sam, sama, sam obraz, nie? Tam jest jeszcze cała psychika jego, to jest, człowiek jest nieco wyżej od zwierząt, też ma bardziej skomplikowaną tą psychikę, nie? I różne rzeczy pana przyciągają w tej psychice.
Czy macie jakąś radę dla innych w kontekście miłości?
Rozmawiajcie ze sobą.
Tak.
No bo bez tego, nie, serio.
Jakby nie, jakby...
Przerabialiśmy to wiele razy i wielu znajomym, co naszym się nie układało, czy cokolwiek, czy wstecz jak patrzysz na to, co się działo kiedyś u nas, albo w, w naszych bliskich, to ludzie ze sobą nie rozmawiają. I to jest duży problem. Lepiej sobie wyjaśnić i się posprzeczać i coś sobie wyjaśnić, nawet się koniec końców nie zgodzić, ale jednak o tym porozmawiać.
A nie uciec po prostu w kąt i nie wiem... Ludzie też przez, nie wiem, na przykład dużo mężczyzn, nie mówię jakby że w naszym związku, ale w, w naszym otoczeniu jest tak, że kobieta coś mówi i nie pasuje, yy, mężczyzna przytaknie, powie okej, a później po prostu się wyleje, no bo to nie może też całe życie zgadzać ze wszystkim, tylko to trzeba jakby iść na kompromisy.
Trzeba, y, trzeba się nauczyć ludzi kochać i, i trzeba żyć miłością, czyli trzeba rozum y, skonstruować w ten sposób, żeby czynić dobro, a nie zło.
Eee, bądźcie sobą i nie analizujcie. Po prostu.
Jakby ludzie teraz mają w tych czasach bardzo szybko się poddają, bardzo szybko palą mosty, a uważam, że mimo wszystko trzeba się trochę postarać i popracować i wszystko da się rozwiązać. Jakby nie ma konfliktu, którego się nie da rozwiązać. I do konfliktu zawsze potrzeba dwojga, więc <laughs> zawsze we dwójkę można rozwiązać wszystko.
Być na nią otwartym.
Tak.
Dlatego, że miłość może dopaść każdego, niezależnie w jakim jest się wieku, w jakim zaangażowaniu i po jakich przejściach.
Dokładnie. Trzeba być
Trzeba być otwartym po prostu na drugiego, na drugiego człowieka.
i ufać intuicji.
I tak.
Tak. I ona mówi wszystko.
A myślą panie, że istnieje coś takiego jak kobieca intuicja, czy to jest wymysł?
Tak. Tak, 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 jak najbardziej jest.
Jest.
Jest to wymysł, <laughs> tak? Czy, czy jest?
Nie, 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 istnieje, tak. Istnieje.
Tak. Nie, kobieca intuicja, ale ona odnosi się do, moim zdaniem do każdego, bo znam mężczyzn, którzy mają tak świetną intuicję i to, no.
To ja Mnie pani poznała.
<laughs> Także nie, można naprawdę, no to, to jest powiedzenie, wiadomo, ale można to odnieść od ka- do każdego, który po prostu ma y, coś, co pozwala uwolnić myśli w stosunku do drugiej osoby. Nie jest zamknięty po prostu na, na cokolwiek in, innego, na zmianę, na to, żeby się coś pojawiło w życiu. Więc to jest to, to jest ta intuicja.
Żeby do miłości pod, podchodzili też i odpowiedzialnie po pierwszym tym, y, po tych pierwszych motylkach, jak to oni mówią, po tym za, pierwszym zauroczeniu, do, do, trzeba podchodzić realnie do człowieka, do drugiego człowieka, z którym się ma zamiar być i trzeba go też umieć zrozumieć, trzeba go umieć szanować. I także uważam, że odpowiedzialność za drugiego człowieka jest bardzo ważna, nawet, nawet w miłości.
Czyli mówi pan innymi słowy, żeby zachować trochę chłodnej głowy jednak w relacjach?
Znaczy, trudno na to nazwać chłodną głową, no. Jak się chce być z kimś, to się jest, a jak się nie chce, no to, to wtedy, ja to mówię, cały jest ambaras w tym, żeby dwoje chciało naraz. Tym to jest ta ostoja związku. Jeżeli dwoje chcą naraz i chcą, i to to związek może trwać. A jak nie chcą, to związek się przeważnie rozpada. Jedni mają tak, drudzy mają tak.
Do what makes you happy. If you're not happy in a relationship, then you should just leave and find something better.
E, Kochajcie się, e, kochajcie się mocno, nie próbujcie, czy nie, nie bójcie się kochać, e, lepiej e, przeżyć e, jakiś tam zawód w miłości, ale wtedy czuć, że jest to była, że była to miłość. E, Także kochajcie drugiego człowieka, kochajcie siebie, e, bo bez miłości do siebie nie ma też takiej prawdziwej miłości do drugiego człowieka. Trzeba znać siebie, e, więc tak, kochajcie się jak najbardziej.
A ja myślę, że po prostu nie należy się zniechęcać zbyt łatwo i próbować zawsze, nawet jeśli się wydaje, że ta miłość się kończy albo coś jest nie tak, to próbować jednak starać się naprawić to, co tam złego się dzieje i no, myślę, że wiele przeciwieństw można dzięki temu pokonać.
Żeby rozmawiać dużo ze sobą, jak są problemy.
Dokładnie i że kłótnia to nigdy nie jest koniec i żeby nigdy się nawet przy kłótniach, nawet jak się para bardzo, bardzo często kłóci, to to nie zmienia faktu, że oni muszą zrywać, po prostu według mnie trzeba przez to przejść, to jest po prostu etap jeden i jak dla mnie po prostu nie poddawać się w tym i żeby jakieś trudności, na przykład jak odległość pomiędzy drugą połówką, no my też na przykład mamy między sobą siedemdziesiąt kilometrów i to też są te dojazdy, ale nam to nie przeszkadza, po prostu w każdej wolnej chwili staramy się dojeżdżać, no i po prostu żeby nic nie było jakby takim czymś, co
Rozdzieli te osoby.
Dokładnie.
Okej, a nawet kiedy na przykład kłócicie się przez większość tygodnia, na przykład pięć dni na siedem w tygodniu się kłócicie, kłócicie, czy to nadal ma sens w takim momencie, kiedy cały czas jesteście w jakby trybie walki?
Tak, ma sens dla tych dwóch dni chociażby, jak dla mnie. Plus według mnie te kłótnie przejdą. Według mnie to nie będzie tak, że będą się, będą się te dwie osoby cały czas, cały czas, cały czas się kłócić, tylko to w końcu minie. To jest po prostu taki etap. Przynajmniej tak mi się wydaje.